Pozdrawiam wszystkich zagorzałych miłośników dobrego wina. Tutaj Filip z morawskich Valtic, gdzie 1.10 odbędzie się ciekawa impreza o nazwie Valtickie Winobranie. Ja tutaj robię dzisiaj taki krótki spacerek, chcę wam pokazać, jak to tutaj wygląda. No i mam nadzieję, że też spotkamy jakichś ciekawych ludzi. Więc chodźcie ze mną. Ahoj.
Bardzo mili, bardzo uprzejmi. Na razie nie spotkaliśmy się z niczym złym.
Jest bardzo wesoło.
Wesoło, tak, weseli.
Weseli są ludzie, bardzo. Tak. Rowerzyści się mijają na trasach, mówią ahoj, to jest bardzo fajne, podoba nam się.
Do zobaczenia, ciao!